Słowami wstępu jestem Ukrainką. Większość swego życia spędziłam właśnie tam. Natomiast później z nieistotnych powodów przeprowadziłam się do Polski. Pewnego razu natknęłam się na stronę, która transmitowała różne programy na żywo. Jako iż w swoim pokoju nie posiadałam telewizora, tylko komputer, postanowiłam wykupić pakiet kanałów na internecie. Zawsze przed snem lubiłam sobie coś obejrzeć, także pomyślałam, że będzie to dla mnie idealne. I tak któregoś dnia dostrzegłam, że jest opcja zmieniania kraju emisji. Płacę za to, więc czemu nie skorzystać? Stwierdziłam, że dobrym pomysłem będzie zobaczyć swoje niegdyś ulubione ukraińskie programy. Niestety zawiodłam się. Była dostępna tylko jedna transmisja o nazwie. Kropka. Aktualnie nie nadawana, a ja pomyślałem, że trwają dopiero nad nim jakieś prace. Na ikonie kanału był jakiś pusty pokój, nagrywany w trybie nocnym i godzina. Możliwe, że była to właśnie godzina transmitowania. Ze względu na swoją ciekawską naturę postanowiłam to sprawdzić. O godzinie pierwszej sprawdziłam, czy rozpoczęła się audycja i okazało się, że nie. Poczekałem jeszcze z pięć minut i kiedy już postanowiłam dać sobie spokój, zaczęło się. Ku moim oczom ukazała się związana dziewczyna z zaklejoną twarzą. Wydawała się spać. Przez następne dziesięć minut nic się nie działo, po prostu spała. Po tym czasie do pokoju weszło dwoje dziwnie ubranych ludzi. Jeden z nich był przebrany za pastę, a drugi za szczoteczkę. Cały czas wesoło tańczyli wokół dziewczyny, a później do pomieszczenia przyszła jeszcze jedna postać. Ubrana była na biało. Otworzyła jej usta i zaczęła myć zęby. Nastąpiło przybliżenie i dokładnie było widać, jak po podłodze kapała krew, wydostająca się z dziąseł dziewczyny. Na końcu pojawił się napis w cyrylicy, który znaczył myć zęby. Z początku myślałem, że to jakiś horror typu found footage, ale bez żadnego tytułu ani nic. Cała ta sytuacja była dziwna. Nazajutrz również postanowiłam obejrzeć program i, odkry- i odkryć jego tajemnicę. Równo o pierwszej w nocy włączyłam i czekałam na rozpoczęcie, które zaczęło się tak jak dnia wczorajszego, czyli o pierwszej zero pięć.
Tym razem sceneria była inna. Las i mężczyzna przywiązany do drzewa, a obok niego zwłoki. Byłam pewna, że są to zwłoki tej kobiety, co wczoraj była przedstawiana. Najpierw przyszły dwie osoby, tak jak wczoraj, przebrane tym razem za łopaty i nóż. Skakały radośnie wokół mężczyzny, który wydawał się być roztrzęsiony. Następnie pojawiła się grupka ludzi ubranych na biało i zaczęła kopać. Nie pamiętam, ilu dokładnie ich było. Tempo zostało przyspieszone, a po ponownym jego zwolnieniu białe postacie wrzuciły martwą dziewczynę do wykopanego przez siebie otworu i zniknęły gdzieś. Zrobiono przybliżenie na twarz mężczyzny. Wyraźnie widać było, że płakał. Przybyła biała postać z nożem i podcięła mu gardło. A dookoła tryskała czerwona ciecz. Na jej ekranie widniał inny napis w języku rosyjskim, czyli zabić. To było chore. Nie miałem zamiaru już więcej tego oglądać, a co więcej, zgłosić to na policję. Nawet jeśli mieliby mnie wziąć za idiotkę. Nie wiem, co skusiło mnie, żeby obejrzeć ten program jeszcze raz dzisiaj. Włączyłam kanał. To, co zobaczyłam na ekranie, zapięło mi dech w piersiach. Na ekranie widnieje mój pokój. Boję się. Jest pierwsza zero trzy. Autor nieznany. Czytał CreepyDantE.